Witajcie. Dzisiaj jak zwykle przygotowałem dla Was mały przegląd wydarzeń w jakże lubianym przez Was stylu wiadomości złośliwości. Usłyszycie, jak Trump kreuje nowych milionerów z wcześniejszych miliarderów. Pomówimy o Ukrainie i o tym, co grozi wandalowi, jaki zniszczył nasze flagi na Westerplatte. Zapraszam.
Polska i Świat to niezależny kanał, gdzie omawiamy ważne tematy bez cenzury. Wspieraj nas subskrypcją, lajkami i komentuj omawiane tematy.
Zacznijmy jednak od małego wyjaśnienia dotyczącego ostatniego mojego filmu, o tego filmu. Otóż we wstępie do tamtego filmu nadmieniłem, że wzrost zakażeń w Polsce na pewną chorobę przenoszoną drogą bardzo bliskiego kontaktu jest związany z napływem gości ze wschodu. Pomimo tego, że swoją wypowiedź oparłem na badaniach pani profesor, to jednak algorytm YouTube oczywiście wie lepiej. Ale to jeszcze nie wszystko, bo po odwołaniu również osoba, jaka podobno sprawdziła film, również uznała to za powód do cenzurowania tego filmu. Jak widać, YouTube bardzo dba o to, aby o Ukrainie można było mówić jedynie w superlatywach, więc dzisiaj dostaną o co proszą. Rozpoczynając odcinek, pewnie wielką obrazą byłoby nie zacząć od największego ukraińskiego przywódcy wszechczasów. Jego dresowa wysokość herbu Widelec nie może pojąć swoim wszechogarniającym umysłem, jak to może być, że Rosja wystrzeliła pocisk balistyczny, jaki spadł w Krzywym Rogu, a świat w odwecie nie obkłada Rosji setkami rakiet z głowicami atomowymi. Jego widelcowa wysokość swoje żale wypisuje na platformie X. Jak kogoś bawi oglądanie ukraińskiej propagandy, to sobie pooglądajcie i poczytajcie. Link do słów wodza i pana na kijowym urzędzie będzie w opisie. A ja się pytam, gdzie podziała się babcia strącająca słoikami z ogórkami rosyjskie śmigłowce? Gdzie ten wielki duch Kijowa, jaki był tak skuteczny, że nawet jak leciał rano do kibla się wysrać, to w drodze do kibla strącał ze dwa ruskie migi? No i wreszcie, co stało się z tą sławną obroną przeciwlotniczą, jaka miała osiągnięcia na poziomie dziewięćdziesiąt procent albo dziewięćdziesiąt pięć nawet procent zestrzeleń, a teraz ledwo wychodzi im około pięćdziesiąt procent. Coś mi się osobiście wydaje, że cała obrona przeciwlotnicza Ukrainy ma tylko jeden, jedyny cel – zapewnić spokojne życie największemu przywódcy i ukochanemu przez niewielu wodzowi i oczywiście oraz jego świcie przydupasków. No i aby ich dzieciątka mogły spokojnie balować za ciężko ukradzione przez ich rodziców pieniądze. Zastanawiające jest również to, że Rosja twierdzi, że tam w restauracji w Krzywym Rogu balowali w najlepsze ukraińscy wojskowi z doradcami z zachodu, a rakieta tylko hucznie uświetniła tę balangę, jednocześnie minimalizując skład ekipy o osiemdziesięciu pięciu żołnierzy.
Jaka była prawda, to my się na pewno nigdy nie dowiemy, bo ukraińskie media, nawet jak się pomylą, to i tak szansa, że wśród trzystu osiemdziesięciu pięciu wersji ukraińskiej prawdy akurat wylosują jedyną prawdziwą prawdę, jest dokładnie taka jak jeden do trzystu osiemdziesięciu pięciu. My mamy i naszego antybohatera, choć na ile on jest nasz, to się dowiemy dopiero jak zostanie złapany. Widoczny na fotografiach i na filmie osobnik zerwał i spalił nasze flagi narodowe wiszące na Westerplatte. Ale niejako dla rozgrzewki najpierw okradł przyczepy gastronomiczne, kradąc sprzęt biurowy i aż pięćdziesiąt złotych. Co mu grozi? Otóż za kradzież z włamaniem grozi mu do dziesięciu lat więzienia, a za zniszczenie flagi do roku pozbawienia wolności. Dla mnie proporcje są trochę śmieszne, bo przypominam, że gdyby ktoś chciał sobie spalić książkę, o taki choćby Koran, to najpewniej kosztowałoby go to życie. Ja mam osobiście nadzieję, że jak już ten delikwent zostanie złapany i pójdzie siedzieć, to współwięźniowie będą po prostu po nim niemiłosiernie jechać za ten jego włam, bo w końcu jakiś zszywacz, parę długopisów, zeszyt i pięćdziesiąt zeta to nie byle jaki łup. Po niedawnym spotkaniu tak zwanej koalicji chętnych nieśmiało do mediów wyciekła informacja, że w całej koalicji chętnych jest bardzo niewielu. Ukochany przez Władimira przywódca Francji na pewno w dowód wzajemnej miłości podeśle trochę swojego wojska. Brytole to by może i chcieli, ale jak im U S A da gwarancję, a na to to się oczywiście nie zanosi. No i jest jeszcze perełka koalicji Włochy. Minister obrony Włoch Guido Crosetto e, mówi, że Włochy w przeszłości zawsze brały udział w misjach pokojowych. Ja to nawet pamiętam z historii takie włoskie misje pokojowe, gdzie wysłali oni swoje wojska do Afryki i dostali takie baty, że Niemcy musieli ratować sytuację, wysyłając tam na pomoc Afrika Korps ze słynnym lisem pustyni, czyli Romlem. Inną zaletą Włochów jest opuszczanie sojusznika w trudnej sytuacji. Tak było, gdy na początku września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku alianci wylądowali w Kalabrii, Tarancie i Salerno. Włosi natychmiast skapitulowali, zostawiając swojego sojusznika, Niemcy, na lodzie. Ciekawe, czy gdyby Rosja przeprowadziła jakieś działania w kierunku obszaru, na jakim mieliby stacjonować na Ukrainie Włosi, to ci szybko będą kontaktowali się z Berlinem, aby poprosić o jakiegoś nowego lisa stepu, czy od razu poddadzą swoją piękną Italię Moskwie. Reszta tej całej koalicji chętnych jest w różnym stopniu niechętna. Od Australii, Turcji i Irlandii, jakie nie wykluczają swojego udziału, ale pod wieloma warunkami, do Rumunii, Bułgarii, Finlandii i Polski, jakie podobno są całkowicie przeciwne. Mówię podobno, bo jakoś tak nie ufam naszym politykom, jacy co innego mówią przed kamerami, a co innego podpisują i obiecują za zamkniętymi drzwiami światowych gabinetów.
Teraz mała przerwa i tradycyjnie zachęcam do wspierania kanału. Róbcie co możecie, by bo YouTube robi co może, aby ten kanał się nie rozwijał. Niejasna polityka cenzurowania za jakiekolwiek słowo, jakie nie jest pochlebstwem na wielkiego dresa albo brak uwielbienia dla jednego ze sztućców i bum bam cenzurka. Mnie takie działania trochę śmieszą, a trochę wkurzają i bardzo chciałbym, aby zagrać na nosie algorytmowi YouTube. Gdyby tak w tym momencie każdy z Was, ale tak naprawdę każdy z Was, który ogląda teraz film, dał suba, wpisał jakiś komentarz, to algorytm będzie miał nie lada kłopocik. Zróbmy taki numer i niech ich algorytm ma zagwozdkę. A teraz chwilowa przerwa od dresów i sztućców, bo przenosimy się w luksusowe sfery motoryzacji. Jaguar Land Rover, jaki w U S A sprzedawał około dwadzieścia pięć procent swojej produkcji, czyli jakieś czterysta tysięcy aut rocznie, właśnie zawiesił wysyłkę swoich pojazdów do U S A. Jednak firma absolutnie nie zamierza tracić bardzo lukratywnego rynku i zawczasu zgromadziła sobie w U S A zapasik kilkuset tysięcy aut, jakie nie będą objęte nowymi dwudziestopięcioprocentowymi cłami i powinny wystarczyć, aby biznesik kręcił się po staremu przez następne kilka miesięcy. Tak właśnie robi się interesiki, wiedząc z wyprzedzeniem, co i kiedy zostanie przez polityków klepnięte. Nam taki biznes nie grozi, bo czuwa nad tym wszechlepiej wiedząca, jaśnie nam panująca Unia, jaka właśnie wykończyła następną polską firmę. Przedstawiciele spółki Qemetica, czyli dawniej po prostu Ciechu, tłumaczą decyzję o przygotowaniach do zamknięcia zakładu w Janikowie następującymi czynnikami. Bardzo wysokie koszty energii, wynikające oczywiście z cen uprawnień do emisji C O dwa. Brak skutecznej ochrony przed nieuczciwą konkurencją spoza Unii Europejskiej, szczególnie mowa tutaj o Turcji. No i surowe regulacje środowiskowe, które mają e, wpływ na ograniczenie działalności europejskich firm. Turcy, jacy mają zupełnie gdzieś pomysły Brukseli, mogą produkować węgiel o ile? O dziewięćdziesiąt procent taniej jak my. Produkują również bardzo tanio sodę, jaka już stanowi trzydzieści procent sprzedaży tego surowca w Polsce. Pracę w Janikowie traci właśnie trzysta pięćdziesiąt osób, ale Bruksela zupełnie się tym nie martwi, bo na szczęście według wyliczeń stołka nie straci żaden eurourzędnik. Na Ukraińców w U S A padł blady strach, bo dostali maila z następującą wiadomością.
Jeśli nie opuścisz Stanów Zjednoczonych natychmiast, będziesz podlegać potencjalnym działaniom organów ścigania, które doprowadzą do wydalenia cię ze Stanów Zjednoczonych. D H S kończy twoje zwolnienie warunkowe. Nie próbuj pozostawać w Stanach Zjednoczonych.
Amerykańscy urzędnicy wyjaśnili, że była to pomyłka, no taki prima aprilis, no i że to nie będzie miało w ogóle zastosowania, no żeby się po prostu nie martwili. No ale ataki paniki były podobno jednym z najczęstszych objawów, a co i po niektórych Ukraińców na taką wieść po prostu zatkało i nie mogli jakby kontrolować swojego nagłego płaczu. Tak ogólnie to ci Ukraińcy są jacyś tacy trochę dziwni, gdy wyjadą ze swojego podobno kraju, na przykład w Polsce. Nawet jak napadają naszych obywateli, to jednej łzy nie uronią, a w U S A jeden e-mail i już mamy histerię i płacze. Ale moim zdaniem to taka zwykła gra pozorów pod publiczkę, bo tak jak bardzo Ukrainki przejmują się sytuacją, pokazuje nam Lisa, ta z czołowego zdjęcia. Żonka Giegorija Sudakowa, grającego w reprezentacji Ukrainy, na pewno nie odczuwa jakichkolwiek niewygód wojny, a i po mężu nie widać, aby za bardzo przejmował się czymkolwiek, poza oczywiście robieniem kasy i dobrą zabawą. No i obiecałem wam na początku powiedzieć, jak to w U S A Donald kreuje nowych milionerów. Otóż niektórzy miliarderzy właśnie stali się milionerami. Na wieść o cłach giełdy spłynęły czerwienią bessy, średnio tracąc po około pięć procent, ale inwestorzy jacy stawiali na przykład na Apple stracili dziewięć przecinek dwa procent, czyli dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów. Amazonki lokujący w Amazonie oraz ci, co chcieli jechać na mecie, tej od Facebooka, tracą po dziewięć procent. I to tyle na teraz. Nowy odcinek już się robi, a ja jeszcze raz proszę o to, byśmy wszyscy dokopali temu wrednemu algorytmowi YouTube i tak zakręcili mu licznikami subskrypcji, lajków i komentarzy, żeby zabrakło mu mocy obliczeniowej na ogarnięcie tego fenomenu. Dziękuję bardzo za e, oglądnięcie tego filmu, a jeżeli ktoś z Was ma ochotę, to zapraszam do jakiegoś innego, który właśnie teraz e, proponuje Wam algorytm YouTube. Dziękuję za uwagę.